Dzień dobry albo dobry wieczór. Witamy kolejnego uczestnika na wyzwaniu ostrości Pizzerii Al Forno. Witamy Pana w dziewiątej edycji. Może się Pan przedstawić?
Witam, Tomek z Warszawy.
W takim razie już nie muszę pytać, skąd Pan do nas przyjechał. Jeżeli z Warszawy, no to super, że zawitał Pan specjalnie do Krakowa do nas.
Tak.
Mam nadzieję, że właśnie specjalnie do nas pan zawitał.
Specjalnie do Was lubię ostre rzeczy.
O, właśnie, to jak już mamy temat ostrości, a w sumie tym się przede wszystkim obracamy tutaj, jakie ma Pan doświadczenie z tą ostrością?
Nigdy, nigdy nie jadłem. Żadnego.
Żadnego, okej. To skąd w ogóle pomysł wzięcia udziału? Spróbowanie się po prostu?
No lubię ostre, ale nie mogę nigdzie tego ostrego dostać. W sklepach, w sklepach, w sklepach brak.
A, okej, że w ten sposób. Mhm.
To do Was przyjechałem, żeby spróbować czegoś ostrego. Faktycznie.
No to idealnie Pan, myślę, trafił, jeżeli chodzi o ostrość i naszą pizzę.
Mam nadzieję.
<laughs> Pizzę mamy w piecu, więc za chwileczkę będziemy tutaj widzieć ją już na stole. To w takim razie, co Pan zrobi z nagrodą?
No, y, przede wszystkim do wnuczkowi dam, bo on dla mnie tak, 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 tak we, we mnie wierzy, że szok.
Mhm. Doping jest ważny.
Więc muszę się podzielić z wnuczkiem na pewno.
Szczytny cel, szanuję i tutaj czat też dopinguje. Za chwileczkę zresztą zrobimy sobie ankietę na czacie, ile uda się zjeść kawałków. Witamy oczywiście wszystkich na naszej transmisji. Dawno nas gdzieś tam nie było, więc jeżeli będę się jąkał, to przepraszam bardzo, ale dawno nie prowadziłem. Yy, zrobimy ankietę. Zobaczymy, co nasi ankietowani ocenią Pana tylko po twarzy, nazwijmy to w ten sposób, bo jeszcze niestety nie będą mogli wiedzieć, jak to będzie wyglądało. Ok, ankieta już wchodzi gdzieś tam na czat, więc prosimy o głosowanie. Zobaczymy. Zapytam też o tą ostrość. Jaką najostrzejszą rzecz Pan mógł jeść, albo jakaś taka potrawa, papryczka?
Papryczki pół miliona.
Mhm. Czyli taki poziom gdzieś tam powyżej habanero, nie wiem, tutaj mamy skalę Scoville'a, no to takie habanero właśnie mniej więcej, naga, tam powiedzmy, okej.
A ile ma habanero? Pół miliona takie.
Mhm. No to zobaczymy, jak to wyjdzie przy pięciomilionowej pizzy i to jeszcze tak dużej. Mam nadzieję, że, że wszystko będzie w porządku.
Tutaj, tutaj wielkość mnie przeraża, wielkość, wielkość.
<laughs> Mhm. A jadł Pan kiedyś taką dużą pizzę, tak żeby spróbować?
Takie nie. trzydzieści osiem najwięcej.
Okej. trzydzieści osiem. I w jakim czasie, wie Pan może?
Około dziesięć minut.
No to i tak szybko, mimo wszystko. A czekał Pan, aż ona stygnie, czy od razu gdzieś tam y, po piecu, albo nie wiem.
Czekałem jak...
Okej. No tu jest pięć minut.
Nie była super gorąca, nie może być.
Mhm.
Właśnie.
No jeszcze ostrość jak jest albo coś, to już też potęguje. Także zobaczymy. E, ankieta chyba działa normalnie. Tutaj widzę, że mamy dwa kawałki, póki co trzydzieści sześć procent.
Więc gdzieś tam jakaś wiara jest. Koko, za sekundkę tutaj przeczytam sobie twój komentarz, także daj mi tylko chwilkę, żebym zaczął tutaj odliczanie i wtedy będziemy mieli to pięć minut i będę sobie mógł tak skupić się na czacie. Póki co chciałbym tutaj z panem porozmawiać, póki jeszcze mogę, bo później jak już pan będzie jadł, to już będzie troszeczkę to utrudnione. Więc zobaczymy, pan ma tutaj dzisiaj fajny doping, siedzący obok mnie. <laughs> Pozdrawiam.
Pozdrawiamy.
<laughs>
Wzajemnie.
Pozdrawiam Al Forno i widzów. Dziękujemy panie Sebastianie. O, czuję już zapach pizzy. Ten zapach tego sosu jest naprawdę piękny. Dzisiaj mamy wymianę tutaj na pizzę, zresztą zaraz ją zobaczymy. Nasz kelner już dumnie czeka, żeby położyć pizzę na stole.
Ta kelnerka.
<laughs> Brodata kelnerka nam tutaj podaje pizzę.
Proszę bardzo.
<laughs>
Piękna, piękna, piękna.
Więc dzisiaj nie mamy boczku, mamy na pizzy salami Napoli. Ja sobie tutaj zacznę odliczanie pięciu minut. Mamy salami Napoli i mamy zamiast cebuli ogórka kiszonego, którego właściwie pan przywiózł sam ze sobą, <laughs> więc tak, dokładnie.
Ze sobą z Warszawy, tak, dokładnie.
Specjalnie z Warszawy ogórek kiszony na pizzy, ustawione tutaj wyzwanie mamy. Pan zresztą tutaj ma obok sok z ogórków, żeby gdzieś tam sobie popić, więc mleka tutaj nie, nie uświadczycie. Ja sobie tutaj teraz przeczytam tylko komentarz. Mm. Pomyślimy, Koko, jest to fajny pomysł.
No,
Co prawda, no, mamy tylko pizzerię w Rzeszowie i w Krakowie, tylko albo aż, więc y, tylko z tych dwóch lokalizacji ktoś tam gdzieś może ten rabat co prawda wykorzystać, ale nie jest to głupi pomysł, coś tam pomyślę i przegadam tutaj z szefem, zobaczymy. Mamy cztery minutki dziesięć sekund tej fazy wachlowania. Jak rozmiar? Czy robi wrażenie, czy nie robi?
można się najeść, myślę.
Myślę, że tak. No taka duża pizza na spokojnie na jedną osobę to jest dość dużo.
Można się najeść.
Chociaż myślę, że bym też dał radę zjeść ją może nie w trzydzieści minut, ale, ale no, co prawda nie tą ostrą, no bo to już jest troszeczkę inna rzecz. E, nie, Książule jeszcze nie próbował wyzwania, nie było go jeszcze u nas. Znaczy był właściwie w Rzeszowie, jadł pizzę z ruletką i pizzę pikante. Więc właściwie tak to wyglądało. Mamy trzy minutki i trzydzieści sekund. Jeżeli ktoś...
Mania. Nie przeżywaj, Mania.
<laughs> Na spokojnie. Jeżeli ktoś chciałby oczywiście spróbować swoich sił w wyzwaniu, no to zapraszamy serdecznie do zapisów na naszej stronie internetowej. Już tutaj będzie komenda na czacie, która przekieruje do konkretnej podstrony z zapisami. A jeżeli ktoś chciałby oczywiście odwiedzić naszą pizzerię, niekoniecznie na wyzwanie, a po prostu żeby zjeść pizzę, no to zapraszamy do naszego lokalu właśnie w Krakowie.
Aż śliny kręci.
Dąbska osiemnaście D, niedaleko Tauron Areny, lub Rzeszów, ulica Paderewskiego czterdzieści siedem. Będzie nam bardzo miło wszystkich Państwa gościć.
Ach.
Zresztą już wielu fanów wyzwania do nas przyjeżdżało.
Nasze, nasze ogórki.
Jak zapach? <laughs>
Ładnie, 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 tak?
Jest ten akcent ogórka kiszonego z Warszawy.
To babcia, babcia robiła.
A, oj, no to nie, no to jeszcze jak już takie, to kurczę, to szkoda by było.
Babcia robiła. Super. <laughs>
Z czym dziś jest ta pizza? Jeżeli chodzi o składniki na pizzę, no to dzisiaj mamy tylko dwie wymiany, poza taką standardową pikantę, nazwijmy to. Mamy zamiast boczku salami Napoli i zamiast cebuli mamy ogórka kiszonego, którego pan przywiózł ze sobą, bo my w ofercie akurat aktualnie nie mamy ogórka kiszonego. Więc jest to takie, powiedzmy, nasze małe oszustwo. Hmm, czy jakbym chciał się zapisać, to mogę dziś, jak jutro mam osiemnaste urodziny? Eee, fu, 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 fu. Myślę, że nie byłoby problemu. To już to są takie drobnostki, no już aż tak nie będziemy kombinować. Eee, mamy jeszcze niecałe dwie minuty i będziemy zaczynać. Jeżeli ktoś chciałby oczywiście potrenować do wyzwania, no to zapraszamy do kupna naszych sosów na stronie internetowej bądź w lokalach, o których niedawno wspominałem, właśnie w Rzeszowie i w Krakowie. Każdy znajdzie coś dla siebie od około tam trzystu tysięcy do dwóch milionów. Mamy takiej rozpiętości, jeżeli chodzi o ostrość. Także można sobie tutaj poćwiczyć, próbować kolejne ostrzejsze, dojść do poziomu dwóch milionów, a później no to już jest troszeczkę ciężko i przyjść na wyzwanie. A co będzie przy pięciomilionowej, no to za chwileczkę się okaże.
Przekonam.
Mamy minutę dwadzieścia. Muszę w końcu się zapisać na waszą pizzę. No, nie ma co czekać. Póki co w tej edycji mieliśmy jednego zwycięzcę z Rzeszowa. Pierwsze zwycięstwo w Rzeszowie właściwie. Czerwony smok, piękne wyzwanie, piękna przemowa na koniec. E, witam, trenuję z sosami, niebawem się zgłoszę. Super mi to słyszeć, w takim razie czekam z niecierpliwością. Chyba że to nie będzie w Krakowie wyzwanie, a w Rzeszowie. No to niestety się nie zobaczymy.
Już taka letniejsza jest.
<laughs> Już się, już się zmniejszyła, rozumiem.
Nie, letnia, letnia już jest, można jeść.
<laughs> A, okej.
Można jeść.
No, tak mówię, no jak wprowadzaliśmy tą zasadę, no to testowaliśmy właśnie nawet bez wachlowania, czy pięć minut wystarcza i na spokojnie jest wystarczająca ilość czasu. Zostało nam dwadzieścia sześć sekund. <laughs> Kapsaicyna niszczy transmisję. Spokojnie, to raczej od karty i od wachlowania. Niestety kamerka głupieje, jeżeli chodzi o ostrość. Ale zaraz będziemy...
Wszystko wiedzieć.
Tak, dokładnie.
Jest to pojeść.
<laughs> Mamy ostatnie siedem sekund.
Grubsza, grubsza.
Tutaj piszą, żeby pan nie zawiódł wnuczka. Ja sobie zakończę ankietę. Okej, zaczynamy odliczanie trzydziestu minut. Życzę powodzenia i smacznego.
Dziękuję.
Postaram się po pierwszym kawałku zapytać o wrażenia. Chyba że nie będzie pan w stanie, no to wtedy nie będę przeszkadzał.
Ten odbiór też, też
Na ankiecie dwa kawałki trzydzieści trzy procent, jeden trzydzieści procent. Miejmy nadzieję, że uda się to spokojnie przebić. Ale to zobaczymy niebawem. Zje całą jest niepozorny, ale w oczach widać wojownika.
Świrusy.
<laughs> Dokładnie. Wasze sosy to nie trening, tylko szkoła przetrwania. No, są tacy, którzy mówią, że pizza z wyzwania w ogóle nie robi wrażenia na nich. Już wielu takich na czacie y, czytałem, widziałem. Oczywiście żaden na moje zaproszenie się tutaj nie pojawił. Nie, nie, nikt nie umarł, spokojnie. Co prawda raz u nas zdarzyła się karetka, ale akurat nie, przy, nie przez pizzę z wyzwania, więc na spokojnie.
Czekaj, nie wiadomo.
No, dokładnie, jeszcze, jeszcze się dokładnie.
Jeszcze się nikt nie zgłosił.
<laughs> Czy można tę pizzę zamówić bez zapisów? Niestety nie. Nie sprzedajemy jej poza wyzwaniem. Nie miałoby to wtedy sensu, jeżeli każdy mógłby sobie trenować. No, chyba pojawiło się pierwsze uderzenie, ale pan ostro ciśnie dalej.
Mocno przy
Czy to jest pierwszy kawałek, bo tak nie obserwowałem. Chyba pierwszy dalej. Tak? Raz, dwa... Okej, dobra.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Osiem kawałków mamy. <laughs> A, drugi już.
Drugi.
O, to nawet nie zauważyłem.
A, to obok.
A, okej, dobra. <laughs> Czyli jeszcze pierwszym walczymy, dobra.
Pierwszy.
O, to może gdzieś tam yy, nie zaktualizowałem playlisty. To dziękuję bardzo za info, postaram się dziś to zrobić po transmisji. Doping na czacie mamy cały czas. Minu- Na pewno.
Pali suka.
Minuta, a właściwie dwie minuty już za nami. Zobaczymy, co z tego będzie. Niekoniecznie trzeba iść na rekord, już samo zjedzenie to jest naprawdę ogromny szacun i ogromne brawa. Chciałbym zapytać o wrażenia.
Pali.
Pali, okej. <laughs> Tutaj mam y, wiadomość na czacie, że pan nie może mówić, bo jest tak ostra, ale spokojnie pan normalnie tutaj odpowiada. No, myślę, że ketchup pikantny Pudliszki jest tak porównywalny z tym sosem, który jest na pizzy. Ja bym nie ryzykował, ale to już to co lubi. Ja poległem od tego y, pikantnego z Pudliszek, więc jakby chcieli się odezwać z nami w sprawie reklamy, do nas w sprawie reklamy, no to oczywiście zapraszamy. Zapraszam oczywiście do subowania naszego kanału, sub z dzwoneczkiem, te sprawy, żeby nie ominąć, łapka w górę pod filmem, będzie nam bardzo miło.
trzy minutki, pięć sekund mamy na timerze.
Pali.
Musi. Ale łzy szczęścia się pojawiły.
Tak.
Tak jak przeczuwaliśmy. O, a propos smoka z Rzeszowa, czerwonego smoka właściwie, witamy serdecznie.
No, teraz po
Legendarne już wyzwanie. Znowu nie było sympatycznej pani, co podała pizzę, ale był za to sympatyczny pan kelner.
Tak
Wierny fan.
Tak jest.
Następne wyzwanie za dwa tysiące wygrana. Pizza z waszym sosem polana, dodatkowo keczupem pudliszki pikanty. No, to by mogło być nie fair wobec innych uczestników, którzy gdzieś tam zjedli, a nie mieli polanej pudliszkami. Więc tego raczej nie będziemy robić. Skończy się na memie. Zaczęła się poważna walka.
No dobra, to możemy podejść na polskie jadło, to właśnie.
cztery minuty siedem sekund za nami.
Mamy czas.
Panie Łukaszu, zerknę tutaj po transmisji, bo niestety nie mam teraz dostępu. Jakby ma, mógł Pan nawet napisać do nas na Facebooku, na Messengerze, na, na Kraków, to, to w takim razie tam się odezwiemy za sekundkę. Może dodacie wasabi do pizzy z wyzwania. No to już widzę takie orientalne smaki się zaczynają. Jeszcze okulary nie zaparowały, jest dobrze. <laughs> Zawodnicy przeważnie zwalniają przy około trzecim kawałku. Tyle trzeba, żeby walnęło z pełną mocą. Myślę, że już tam gdzieś przy pierwszym naprawdę czuć po chwili.
Tobie drętwieją ręce.
Tak, no tak jak mówiłem, jest to właśnie drętwienie, jakieś mrowienie. Czy podczas wyzwania można mieć słuchawki na uszach? Mieliśmy kiedyś uczestnika, który miał właśnie słuchawki, okulary przeciwsłoneczne i gdzieś tam próbował w ten sposób, więc jakby no mi nic, ja nie mam nic przeciwko. Jeżeli ma to komuś pomóc, no to nie jest to przeciwko zasadom.
Zobaczymy.
Co robicie z pizzami, których ludzie z wyzwania nie zjedzą? No niestety jesteś, musimy je z ciężkim bólem serca wyrzucić. Nikt ich niestety już nie zje.
Nie ma szans.
Nie lubimy marnować jedzenia, no ale w takiej sytuacji, no sami rozumiecie. Na spokojnie, dopóki nie będzie pan chciał przerwać, bądź nie napije się, to będziemy gdzieś tam kontynuować. Szkoda by było, mamy sześć minut za nami.
No to piąta czy dwa?
Jeszcze dwadzieścia cztery minuty.
O.
Najlepiej z kowidem przyjść. No COVID to tutaj myślę, że nic nie pomoże.
Nie ma szans. Drętwieje wszystko.
Można sobie też odpocząć, tak jak mówiłem, gdzieś tam wstać na chwilkę, pooddychać. Tutaj jest propozycja, a właściwie tutaj pan Koko proponuje, żeby pan poczekał nawet dziesięć minut, a potem kontynuował. Ale to też już jest walka z organizmem i z samym sobą.
Już
<laughs> Czy byłaby możliwość zatrudnienia się u was jako utylizator? <laughs> Ostatnio zjadłem całą trzydzieści dwa centymetry z sosem dwa miliony Carolina Reaper. No, to jest fajny początek, żeby potrenować właśnie do wyzwania.
Nie ma szans.
Widzowie bardzo dopingują tutaj pana. Szkoda by było.
Dziękuję.
Czy ktoś z lokalu zjadłby tę pizzę? Oj, obawiam się, że nie.
Nie ma szans.
Ja jestem jednokawałkowcem, więc nie będę się wypowiadał. <laughs>
Ja po jedną gryzie puściłem, także.
Nie ma szans.
Myślałem, że szef dojada pizzę. Oj, z dolegliwościami żołądkowymi szefa to by było yy, samobójstwo. <laughs> Taka dobra pizza, on nie chce jeść. Boże. <laughs> To nie takie proste. Zresztą widzicie Państwo, jak on walczy tutaj z ostrością. Ciężko jest usiedzieć. Zbliżamy się do ośmiu minut.
Nie ma szans. Nie odpuszczę.
No tak z piętnaście dwadzieścia minut trzyma. Później to już jest kwestia żołądka.
Odrętwiałe ręce.
Ogóreczki chociaż niech pan zje. <laughs> Te sławne ogórki. Może one pomogą, kto wie. Może tam jest jakiś sekret neutralizujący kapsaicynę. Jeśli nie będę miał co zrobić z pieniędzmi, to przyjdę drugi raz zjeść tę pizzę. No. Trzymamy za słowo Czerwonego Smoka. Może w Krakowie tym razem się pojawi. Byłoby nam bardzo miło. W sumie takie wyzwanie dla sportu, jakby ktoś, jak już ktoś zjadł, byłoby naprawdę fajne do oglądania i do komentowania. Doping jest bardzo fajny na czacie. Tutaj dla pana.
Trzymamy mocno kciuki.
Ale pali, suka.
Musi, niestety musi.
Jeszcze jeden, zobaczcie.
Jeszcze jeden. I tak po kolei. Jeden, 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 jeden. Wnuki czekają na nagrodę. O, widzę, że tutaj już próbują w ten sposób podjudzić. Da pan radę, wierzę w pana. No, mówię, doping jest. Niech pozwija te kawałki, to nie będzie się wydawała taka duża. No tutaj mamy rady od zwycięzcy z Rzeszowa. Czy będą jakieś promocje na Black Friday na sosy? A nic mi o tym na ten moment, panie Dawidzie, nie wiadomo. Ale myślę, że gdzieś tam może coś się pojawi. Nie dajemy kropel, to jest po prostu zblendowany cały sos na bazie pizzy. Więc tam nie ma mowy o jakichś kroplach. Wszystko jest zblendowane, wszystkie papryczki. Żeby gdzieś tam było jak najuczciwiej. Niech pan walczy, jest o co. No to prawda, tylko to niestety nie jest takie proste. Ten, kto nie siedział po drugiej stronie, to nie wie, jak ta pizza rzeczywiście pali.
Jest moc.
Czy jest to najostrzejsza rzecz, jaką pan jadł? Bo to mnie interesuje.
Zdecydowanie.
To super mi to słyszeć w takim razie. E, jaką moc, moc ma u was ta pizza picante? Pizza picante z karty ma około tam trzystu tysięcy w skali Scoville'a, ona jest na bazie habanero. Więc tam powiedzmy, że szału nie ma, ale no dla mnie i tak już habanero jest za ostre.
Można teraz już też.
Ale przychodzili tacy, którzy po prostu tak sobie ją jedli.
Właśnie życzenie, nie?
Tutaj widzę fajne komentarze na czacie się pojawiają. Ojej. Mamy jedenaście minut i dwadzieścia pięć sekund. Zbliżamy się do połowy czasu.
Wszystko zdrętwiałe.
Czy jest coś lepiej, czy dalej tak drętwieją?
Dalej.
Czyli dalej trzyma.
Wszystko zdrętwiałe.
Mhm.
Trochę.
Czasu jeszcze mamy, także na spokojnie. trzydzieści minut to jest wystarczająco. Jak widać po naszym rekordziście, który zrobił siedem pięćdziesiąt osiem. E, czy jest w planach kolejne wyzwanie? Dzisiaj nie mamy już żadnego wyzwania, mamy tutaj tylko pana.
Czy będzie lokal w Katowicach, mistrzu? Mam nadzieję, że kiedyś się pojawi. Póki co nie mam takich informacji na ten temat. Jeżeli ktoś oczywiście byłby zainteresowany współpracą albo otworzeniem swojego lokalu franczyzowego, no to zapraszamy oczywiście do kontaktu na naszej stronie internetowej. Tam jest cały formularz, mail i wszystko. Jeżeli ktoś chciałby się dowiedzieć coś więcej, jak wygląda otwarcie, no to tam to znajdzie. Tak, dokładnie. Dzisiaj tylko jedno wyzwanie mamy. dwanaście minut czterdzieści jeden sekund.
Nie ma szans. Dobry towar.
<laughs> Najlepszy.
Najlepszy.
Milo, y, póki co jeszcze ciężko mi o tym mówić. Mam nadzieję, że za niedługo będziemy mogli już coś tam bardziej ogłosić, ale póki co jeszcze y, nic takiego oficjalnego.
Super towar.
Jaka kwota do wygrania? Jeżeli udałoby się panu zjeść, no to mamy oczywiście w czasie trzydziestu minut to jest to tysiąc złotych. Za pobicie rekordu, którego niestety już się nie uda pobić, który wynosi siedem pięćdziesiąt osiem, jest dodatkowo osiemset złotych, czyli mamy tysiąc osiemset za pobicie rekordu.
Dobry.
trzynaście minut trzydzieści pięć sekund. Drętwienie dalej niestety nie ustępuje.
Nie. Wolnie ręce.
Oj, też byśmy chcieli Koko. Miał być już dawno temu, ale niestety wydarzyło się parę różnych rzeczy i nie udało się zawitać do Warszawy.
Nie, dobry.
Pan miałby też bliżej do Warszawy na wyzwanie.
Dobry towar.
Ale uśmiech na twarzy jest, pozytywne nastawienie, no to o to chodzi.
Do domu pewnie.
A tu spakujemy, nie ma problemu. Jeżeli tylko nie będziemy musieli wyrzucać, to dla nas nawet lepiej.
Tak.
Zawsze pytamy. Pan wziął kawałek w ręce, więc gdzieś tam wola walki jest. Zaczynamy na nowo w takim razie. czternaście minut trzydzieści sekund.
O.
Dlatego przełożyłem mniej więcej na...
Póki co po pierwszym kęsie
Lepiej.
mina nie ta.
Ale, ale wystawa.
Nie, nie, panie Danielu, teraz już jest tylko nagroda pieniężna.
Prawie zawsze
Czy jak pizza przestygła, to troszeczkę mniej pali?
Nie.
Czyli dalej jest to samo. Ok.
Nie ma rady.
Mamy w tym momencie połowę czasu.
Bo
Mam dlatego
<laughs> Zamówiliśmy u was małą, ostrą i toksika. Postanowiliśmy polać całą i zjeść w ustronnym miejscu. Po zjedzeniu okazało się, że to tyły aresztu śledczego, centralnie pod kamerą. Mieli chłopaki. <laughs>
Dam radę. Trzeba było z godzinę.
Ciekawe doświadczenia tutaj. Dajcie panu mleko. Pan nie chciał mleka, pan ma tutaj swój własny napój bogów.
Pustki się skończyły.
Nie, mamy jeszcze w razie czego, także nie ma problemu.
No to później zaraz. Godzinę. Dobry towar.
Czy szef nie planuje zobaczyć prawdziwego miasta Warszawy? O, szef już widział, zresztą też już parę razy byłem. Byliśmy również na targach franczyzowych w Warszawie, także coś tam pozwiedzaliśmy.
Kraków piękne miasto i towar dobry. Ja. Takiego w Warszawie nie ma. Bajka.
Miałem podłączenie.
Niestety, ale ja z Nizienki jestem.
Żeby kiedyś w Rzeszowie otworzył się kolejny wasz lokal. Mieszkam po drugiej stronie miasta i nie dowozicie do mnie, a zamawiałbym jak szalony. No,
Na przykład
kto wie, może gdzieś tam w końcu uda się otworzyć w Rzeszowie drugi lokal. Mocno o to walczymy.
wcześniej budowy.
Ale to już zależy od naszego franczyzobiorcy z Rzeszowa.
No.
Bo pojawiły się gdzieś tam jakieś głosy, że może by chciał.
Nie ma szans. Czasu zabraknie.
Czy myślał pan nad dubbingiem? Ma pan bardzo fajny głos. Nie myślałem nad dubbingiem, ale dziękuję bardzo za komplement. O, pan ściągnął rękawiczki.
Nie ma szans, mili Państwo. Fajna zabawa, fajne wyzwanie. Muszę potrenować. Słaby jestem.
Proszę na pewno po takim czymś umyć ręce, bo to szkoda później gdzieś tam się dotknąć.
Tak, tak, ja rozumiem.
Mimo wszystko. Czyli rozumiem, że będziemy popijali wodą z ogórków.
Ja mam szansę.
Dopóki się pan nie napije, to będziemy kontynuować, albo chyba że pan wyrazi gdzieś tam.
Dziękuję ślicznie. Towar wyśmienity.
Okej. W takim razie dziękujemy panu bardzo, wielkie brawa za walkę. No mam nadzieję, że gdzieś tam pan potrenuje i przyjdzie do nas jeszcze raz, no bo szkoda by było. Zawsze można poćwiczyć na tej pizzy, szczególnie, że już pan wie, jak to wygląda.
Zabieram do chałupy.
<laughs> W takim razie po transmisji spakujemy na wynos panu. Także dziękujemy bardzo za oglądanie wszystkim, dziękujemy również tutaj panu, wszystkim widzom i widzimy właściwie i słyszymy się na następnych wyzwaniach.
Dziękuję również. Piękna przygoda.
Także ja dziękuję, życzę miłego wieczoru i do usłyszenia.
Dziękuję. Dziękuję widzom.